Polski świat mediów pogrążył się w żałobie.
dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku dotarła do nas wiadomość, w którą wielu wciąż nie może uwierzyć. Odeszła Agnieszka Maciąg, kobieta, która dla tysięcy była symbolem piękna, duchowej harmonii i odwagi w szukaniu własnej drogi. Choć od lat unikała blasku fleszy, wycofując się z medialnego zgiełku, nadal inspirowała ludzi swoim spokojem, duchowością i głębokimi refleksjami. Jej książki, jak Pełnia życia czy Rozmaryn i róże, prowadziły czytelników ku wewnętrznemu uporządkowaniu, równowadze i odkrywaniu własnego sensu. Niestety, mimo okresu remisji, choroba nowotworowa powróciła w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Bliscy do końca wierzyli w cud. Informację o odejściu Agnieszki przekazał jej mąż, Robert Wolański, publikując poruszający wpis o miłości, wdzięczności i świetle, które wnosiła do życia ich rodziny. Dziś wiemy już, gdzie spocznie. Zarząd Cmentarza Powązki Wojskowe w Warszawie potwierdził, że to właśnie tam odbędzie się ostatnie pożegnanie. Jest to miejsce symboliczne. Spoczywają tam wybitni artyści, twórcy i osoby, które odcisnęły ślad w polskiej kulturze. Na ten moment jednak wciąż nie znamy dokładnej daty ani godziny pogrzebu. Również miejsce samego pochówku, czyli konkretna kwatera na Powązkach Wojskowych, pozostaje decyzją rodziny. Przedstawiciele cmentarza poinformowali jedynie, że czekają na ostateczne ustalenia bliskich, którzy proszą o czas, spokój i intymność w tych wyjątkowo trudnych dniach. Wiadomo jedynie, że ceremonia będzie miała charakter uroczysty, ale jednocześnie skromny, zgodny z późniejszym stylem życia Agnieszki Maciąg, która w ostatnich latach wybierała ciszę, naturę i duchowość zamiast medialnego zamieszania. Przyjaciele i fani przygotowują symboliczne upamiętnienia. W internecie pojawiają się tysiące wpisów, zdjęć i wspomnień. Wiele osób zapowiada, że w dniu pogrzebu pojawi się na Powązkach, by pożegnać autorkę, która przez lata dawała im wsparcie i inspirację. Kiedy tylko zostanie podana oficjalna data ceremonii, będzie to jedna z najważniejszych informacji dla wszystkich, którzy chcą ostatni raz oddać jej hołd. Agnieszka Maciąg pozostawiła po sobie bogaty dorobek, ale przede wszystkim sposób myślenia, który uczył wdzięczności, uważności i cichej radości życia. I właśnie w taki sposób wielu będzie ją pamiętać. Dodam, że historia Agnieszki Maciąg to symbol życia przeżywanego świadomie, w zgodzie ze sobą, ze spokojem i miłością. Wielu ludziom pokazała, jak można zwolnić, jak można zaufać sobie i jak znaleźć światło nawet w najtrudniejszych chwilach. Jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi materiałami i ważnymi informacjami, subskrybuj ten kanał i zostaw łapkę w górę. Dzięki temu nie przegapisz żadnego nowego filmu.